Niebo pojaśniało nieco. Błysnęło słońce, przebijający się przez chmurę promień chlasnął miasto jak kańczuk. Z gardła Triss wyrwało się coś. Ni to jęk, ni to szloch. Grad padał wciąż jeszcze. Tłukł, pokrywał placyk grubą warstwą lodowych kulek lśniących jak brylanty. Ale gradziny padały już rzadziej i słabiej. Yennefer poznała to po zmianie odgłosu łomotu o magiczną tarczę. A potem grad przestał padać. Od razu, jak nożem uciął. Na placyk wpadli zbrojni. Podkute kopyta zachrupotały na lodzie. Motłoch ryczał i uciekał, smagany nahajami, tłuczony drzewcami włóczni i płazami mieczy. Brawo, Triss, wychrypiała Yennefer. Nie wiem, co to było, ale ładnie ci to wyszło. Było czego bronić, wychrypiała Triss Merigold, bohaterka ze wzgórza. Zawsze jest. Biegnijmy, Triss, bo to chyba jeszcze nie koniec. To był już koniec. Grad, który czarodziejki spuściły na miasto, ochłodził gorące głowy. Na tyle, by wojsko odważyło się uderzyć i zaprowadzić porządek. Wcześniej żołnierze bali się. Wiedzieli, czym grozi atak na rozbestwioną tłuszczę, na upojony krwią i mordem motłoch, który nie boi się niczego i nie cofa przed niczym. Eksplozja żywiołu poskromiła jednak okrutną, wielogłową bestię, a szarża wojska dokonała reszty. Grad poczynił w mieście straszliwe spustoszenia. I oto człowiek, który przed chwilą zatłukł krasnoludzką kobietę za pomocą orczyka, a głowę jej dziecka roztrzaskał o mur, teraz szlochał, teraz płakał, teraz łykał łzy i smarki, patrząc na to, co zostało z dachu jego domu. W Rivii zapanował spokój. Gdyby nie blisko dwieście zmasakrowanych trupów i kilkanaście spalonych domostw, można by pomyśleć, że nic się nie stało. W dzielnicy Wiązowo, nad samym jeziorem Loch Escalot, nad którym niebo zapłonęło przepięknym łukiem tęczy, wierzby płaczące ślicznie odbijały się w gładkiej niczym lustro wodzie. Ptaki wznowiły śpiew, pachniało mokrym listowiem. Wszystko tu wyglądało sielankowo. Nawet leżący w kałuży krwi Wiedźmin, nad którym klęczała Ciri. Geralt był nieprzytomny i biały jak wapno. Leżał nieruchomo, ale gdy stanęły nad nim, zaczął kasłać, charczeć, pluć krwią. Zaczął się trząść, dygotać tak, że Ciri nie mogła go utrzymać. Yennefer uklękła obok. Triss widziała, że ręce jej drżą. Sama nagle poczuła się słaba jak dziecko. W oczach jej pociemniało. Ktoś podtrzymał ją, ocalił przed upadkiem. Poznała Jaskra.
To wcale nie działa, usłyszała tchnący rozpaczą głos Ciri. Twoja magia w ogóle go nie leczy, Yennefer. Przybyłyśmy, Yennefer z trudem poruszała wargami. Przybyłyśmy za późno. Twoja magia nie działa, powtórzyła Ciri, jak gdyby nie słysząc jej. To co ona jest warta, ta cała wasza magia? Masz rację, Ciri, pomyślała Triss, czując, jak coś ściska jej krtań. Umiemy wywoływać gradobicia, a nie umiemy odpędzić śmierci, choć z pozoru to drugie jest łatwiejsze. Posłaliśmy po medyka, powiedział chrapliwie stojący obok Jaskra krasnolud, ale coś go nie widać. Jest za późno na medyka, powiedziała Triss, sama się dziwiąc spokojowi swego głosu. On kona. Geralt zadygotał raz jeszcze, wykaszlał krew, wyprężył się i znieruchomiał. Podtrzymujący Triss Jaskier westchnął z rozpaczą. Krasnolud zaklął. Yennefer zajęczała, twarz zmieniła się jej nagle, skurczyła i zbrzydła. Nie ma nic bardziej żałosnego, powiedziała ostro Ciri, niż płacząca czarodziejka. Sama mnie tego uczyłaś. Ale ty teraz jesteś żałosna, naprawdę żałosna, Yennefer. Ty i twoja magia, która do niczego się nie nadaje. Yennefer nie odpowiedziała. Trzymała oburącz bezwładną i lecącą przez ręce głowę Geralta, łamiącym się głosem powtarzała zaklęcia. Po jej dłoniach, po policzkach i czole Wiedźmina tańczyły sine iskierki i trzeszczące ogniki. Triss wiedziała, ile energii kosztują takie zaklęcia. Wiedziała też, że te zaklęcia w niczym tu nie pomogą. Była więcej niż pewna, że bezsilne okazałyby się nawet zaklęcia wyspecjalizowanych uzdrowicielek. Było za późno. Czary Yennefer tylko ją wyczerpywały. Triss dziwiła się nawet, że czarnowłosa czarodziejka tak długo to wytrzymuje. Przestała się dziwić, bo Yennefer zamilkła w połowie kolejnej magicznej formuły i osunęła się na bruk obok Wiedźmina. Jeden z krasnoludów znowu zaklął, drugi stał ze spuszczoną głową. Jaskier, wciąż trzymający Triss, pociągał nosem. Zrobiło się nagle bardzo zimno. Powierzchnia jeziora zadymiła jak kocioł czarownic, zasnuła się oparem. Mgła rosła szybko, kłębiła się nad wodą, falami wychodziła na ląd, spowijając wszystko białym, gęstym mlekiem, w którym cichły i marły dźwięki, w którym ginęły kształty, rozmazywały się formy. A ja, powiedziała wolno Ciri, ciągle klęcząc na skrwawionym bruku, kiedyś wyrzekłam się mojej mocy. Gdybym się nie wyrzekła, to bym go teraz ocaliła. Wyleczyłabym go. Wiem to, ale jest za późno. Wyrzekłam się i teraz nic nie mogę zrobić. To jest tak, jakbym to ja go zabiła.
Ciszę przerwało najpierw głośne rżenie kelpi. Potem zduszony okrzyk Jaskra. Wszyscy osłupieli. Z mgły wyłonił się biały jednorożec, biegnąc leciutko, zwiewnie i bezszelestnie, z wdziękiem unosząc kształtną głowę. A w tym akurat nie było nic niecodziennego. Wszyscy znali legendy, a te zgodne były co do tego, że jednorożce biegają leciutko, zwiewnie i bezszelestnie, a głowy unoszą z sobie tylko właściwym wdziękiem. Jeśli coś było dziwne, to to, że jednorożec biegł po powierzchni jeziora, a woda nawet się nie marszczyła. Jaskier jęknął, tym razem w podziwie. Triss poczuła, jak ogarnia ją wzruszenie. Euforia. Jednorożec zastukał kopytami po kamieniach bulwaru. Wstrząsnął grzywą, zarżał przeciągle, melodyjnie. Ihuarraquax, powiedziała Ciri. Miałam nadzieję, że przyjdziesz. Jednorożec podszedł bliżej, zarżał znowu. Grzebnął kopytem, silnie uderzył nim o bruk. Pochylił głowę. Sterczący z jego wysklepionego czoła róg zapłonął nagle ostrym światłem, blaskiem, który na moment rozproszył mgłę. Ciri dotknęła rogu. Triss krzyknęła głucho, widząc, jak oczy dziewczyny rozjarzają się nagle mlecznym żarem, jak całą ją otacza płomienna aureola. Ciri nie słyszała jej, nie słyszała nikogo. Jedną ręką wciąż trzymała róg jednorożca, drugą skierowała w stronę nieruchomego Wiedźmina. Z jej palców popłynęła wstęga migotliwej i żarzącej się jak lawa jasności. Nikt nie potrafił ocenić, jak długo to trwało. Było to nierealne, jak sen. Jednorożec, rozmazując się niemal w gęstniejącej mgle, zarżał, uderzył kopytem, kilkakrotnie machnął głową i rogiem, jak gdyby wskazywał na coś. Triss spojrzała. Pod baldachimem zwisających nad jeziorem wierzbowych gałęzi zobaczyła na wodzie ciemny kształt. To była łódź. Jednorożec wskazał rogiem raz jeszcze i zaczął szybko znikać we mgle. Kelpi, powiedziała Ciri, idź z nim. Kelpi zachrapała, zatargała łbem. Posłusznie poszła za jednorożcem. Podkowy przez chwilę dzwoniły po bruku, potem dźwięk ten urwał się raptownie. Jak gdyby klacz uleciała, znikła, zdematerializowała się.
Łódź była przy samym brzegu. W chwilach, gdy mgła rozwiewała się, Triss widziała ją już dokładnie. Była to prymitywnie sklecona barka, niezgrabna i kanciasta jak wielkie świńskie koryto. Pomóżcie mi, powiedziała Ciri. Głos miała pewny i zdecydowany. Początkowo nikt nie wiedział, o co dziewczynie chodzi, jakiej pomocy oczekuje. Pierwszy połapał się Jaskier. Może dlatego, że znał tę legendę, że czytał kiedyś jedną z jej upoetycznionych wersji. Wziął na ręce wciąż nieprzytomną Yennefer. Zdziwił się, jak jest drobna i lekka. Przysiągłby, że ktoś pomaga mu ją dźwigać. Przysiągłby, że czuje obok swego ramienia bark Cahira. Kątem oka złowił mignięcie płowego warkocza Milwy. Gdy składał czarodziejkę w łodzi, przysiągłby, że widział przytrzymujące burtę dłonie Anguiem. Krasnoludy uniosły Wiedźmina. Pomogła im Triss, podtrzymując mu głowę. Yarpen Zigrin aż zamrugał oczami. Przez sekundę widział bowiem obu braci Dalbergów. Zoltan Chivay przysiągłby, że w złożeniu Wiedźmina w łodzi pomagał Caleb Stratton. Triss Merigold głowę by dała, że czuje perfumy Litty Neyd, nazywanej Koral. A przez moment widziała wśród oparu jasne, żółto-zielone oczy Coena z Kaer Morhen. Takie to figle płatała zmysłom ta mgła. Gęsta mgła z nad jeziora Escalot. Gotowe, Ciri, powiedziała głucho czarodziejka. Twoja łódź czeka. Ciri odgarnęła włosy z czoła, pociągnęła nosem. Przeproś, panie z Monte Calvo, Triss, powiedziała, ale nie może być inaczej. Ja nie mogę zostać, gdy Geralt i Yennefer odchodzą. Po prostu nie mogę. One powinny to zrozumieć. Powinny. Żegnaj więc, Triss Merigold. Bywaj, Jaskier. Bywajcie wszyscy. Ciri, szepnęła Triss. Siostrzyczko, pozwól mi popłynąć z wami. Sama nie wiesz, o co prosisz, Triss. Czy cię jeszcze kiedyś... Na pewno, przerwała zdecydowanie. Weszła do łodzi, która zakołysała się i natychmiast zaczęła odpływać, niknąc we mgle. Stojący na brzegu nie słyszeli najmniejszego plusku, nie widzieli fal ani ruchu wody. Jakby to nie była łódź, ale widmo. Przez bardzo krótką chwilę widzieli jeszcze drobną i zwiewną sylwetkę Ciri. Widzieli, jak długą tyką odpycha się od dna, jak jeszcze ponagla i tak już szybko sunącą barkę. A potem była już tylko mgła.
Skłamała mi, pomyślała Triss. Nie zobaczę jej już nigdy. Nie zobaczę jej, bo Wesse deirat epegan. Coś się kończy. Coś się skończyło, powiedział zmienionym głosem Jaskier. Coś się zaczyna, zawtórował Yarpen Zigrin. Skądś od strony miasta głośno zapiał kogut. Mgła szybko zaczęła się unosić. Geralt otworzył oczy drażnione przez powieki grą światło cienia. Zobaczył nad sobą liście, kalejdoskop migoczących w słońcu liści. Zobaczył ciężkie od jabłek gałęzie. Na skroni i policzku czuł delikatny dotyk palców. Palców, które znał, które kochał, tak, że aż bolało. Bolał też brzuch, pierś, bolały żebra, a ciasny gorset bandaża dobitnie przekonywał, że miasto Rivia i trójzębne widły nie były sennym koszmarem. Leż spokojnie, mój ukochany, powiedziała łagodnie Yennefer. Leż spokojnie. Nie ruszaj się. Gdzie jesteśmy, Jen? Czy to ważne? Jesteśmy razem, ty i ja. Śpiewały ptaki, dzwońce albo drozdy, pachniały trawy, zioła, kwiaty, jabłka. Gdzie jest Ciri? Odeszła. Zmieniła pozycję, delikatnie wyzwoliła ramię spod jego głowy. Położyła się obok na trawie tak, by móc patrzeć mu w oczy. Patrzyła na niego zachłannie, jak gdyby chciała się nasycić widokiem, jak gdyby chciała się napatrzeć na zapas, na całą wieczność. Patrzył również, a tęsknota dławiła mu gardło. Byliśmy z Ciri na łodzi, przypomniał sobie. Na jeziorze, potem na rzece, na rzece o silnym nurcie, we mgle. Jej palce odnalazły jego rękę. Ścisnęły silnie. Leż spokojnie, mój ukochany. Leż spokojnie. Jestem przy tobie. Nieważne, co się wydarzyło, nieważne, gdzie byliśmy. Teraz jestem przy tobie. I nigdy już cię nie opuszczę. Nigdy. Kocham cię, Jen. Wiem. Tym niemniej, westchnął, chciałbym wiedzieć, gdzie jesteśmy. Ja też, powiedziała Yennefer, cicho i nie od razu.
I to, spytał po chwili Galahad, jest koniec tej historii? Skądże znowu, zaprotestowała Ciri, pocierając stopą o stopę, ścierając wyschnięty piasek, który przywarł do jej palców i podeszew. Chciałbyś, by opowieść tak się kończyła? Akurat ja bym nie chciała. Cóż więc było dalej? Normalnie parsknęła. Pobrali się. No powiedz. A co tu jest do opowiadania? Było huczne weselisko, wszyscy się zjechali. Jaskier, matka Nenneke, Jola, Jurnate, Jarpen Zigrin, Vesemir, Eskel, Cohen, Milva, Nguyen i moja Misle. Ja tam byłam, miód i wino piłam. A oni, znaczy się Geralt i Yennefer, mieli później własny dom i byli szczęśliwi. Bardzo, bardzo szczęśliwi. Jak to w bajce, rozumiesz? Dlaczego płaczesz, o pani jeziora? Wcale nie płaczę. Oczy łzawią mi od wiatru i tyle. Milczeli długo, patrząc, jak rozpalona do czerwoności kula słońca dotyka szczytów gór. W samej rzeczy, przerwał wreszcie ciszę Galahad. Wielce dziwna to była historia. Oj, dziwna. Iście, pani Ciri, niesamowity jest świat, z którego przybyłaś. Ciri głośno pociągnęła nosem. Tak, podjął Galahad, odchrząknąwszy kilka razy, trochę zdeprymowany jej milczeniem. Ale i tutaj u nas też zdarzają się zadziwiające przygody. Weźmy choćby to, co wydarzyło się panu Gawainowi z Zielonym Rycerzem, albo memu stryjowi, panu Borsowi i panu Tristanowi. Uważasz otóż, pani Ciri, pan Bors i pan Tristan wyruszyli razu pewnego na zachód ku Tintagelowi. Droga ich wiodła przez lasy dzikie i groźne. Jadą, jadą, patrzą, stoi biała łani, a obok pani, czarno odziana, iście czarniejszej czerni i na marach nie ujrzysz. A piękna ta pani, że piękniejszej w całym świecie nie obaczysz. No, chyba żeby królowa Ginewra. Ujrzała rycerzy owa pani, stojąca podle łani, ręką skinęła i w takie do nich odezwała się Galahad. Słucham. Zamilknij. Zakasłał, zachrząkał, zamilkł. Milczeli oboje, patrząc na słońce. Milczeli bardzo długo. Pani Jeziora, prosiłam, byś mnie tak nie nazywał. Pani Ciri, słucham, pojedź ze mną do Kamelotu. O, pani Ciri, król Artur, zobaczysz, okaże ci honor i szacunek. Ja zaś, ja, ja będę cię zawsze kochał i czcił.
Wstań z kolan, zaraz. A, albo nie. A jeśli już tam jesteś, rozetrzyj mi stopy. Okropnie mi zziębły. Dziękuję, milutki jesteś. Mówiłam stopy. Stopy kończą się na kostkach. Pani Ciri? No, cały czas tu jestem. Słońce ku zachodowi się chyli. Prawda. Ciri dopięła klamry butów, wstała. Kulbaczmy konie, Galahadzie. Jest w okolicy jakieś miejsce, gdzie można będzie przenocować? Ha! Widzę po twojej minie, że znasz te tereny tak samo jak i ja. No ale nic to. Ruszajmy w drogę. Jeśli nawet przyjdzie spać pod gołym niebem, to gdzieś dalej, w lesie. Od tego jeziora ciągnie. No czemu tak patrzysz? <laughs> Ha, ha, domyśliła się, widząc jak pokraśniał. Uśmiecha ci się nocleg pod krzakiem leszczyny, na kobiercu z mchów, w objęciach wróżki? Posłuchaj no, młodzieńcze, ja nie mam najmniejszej ochoty... Urwała, patrząc na jego rumieniec i błyszczące oczy. Na w sumie całkiem niebrzydką twarz. Coś ścisnęło jej żołądek i podbrzusze. A nie był to głód. Coś się ze mną dzieje, pomyślała. Co się ze mną dzieje? Nie mi tręż, prawie krzyknęła. Kulbacz ogiera. Gdy byli już w siodłach, popatrzyła na niego i zaśmiała się głośno. Spojrzał na nią, a wzrok miał zdumiony i pytający. Nic, nic, powiedziała swobodnie. Tak sobie tylko coś pomyślałam. W drogę, Galahadzie. Kobierzec z mchów, pomyślała, powstrzymując chichot. Pod krzakiem leszczyny. A ja w roli wróżki. No, no. Pani Ciri? Słucham. Pojedziesz ze mną do Kamelotu? Wyciągnęła rękę. I on wyciągnął rękę. Złączyli dłonie, jadąc bok w bok. Do czarta, pomyślała, czemu nie? Założę się o każde pieniądze, że w tym świecie też znajdzie się zajęcie dla Wiedźminki. Bo nie ma takiego świata, w którym nie byłoby zajęcia dla Wiedźminki. Pani Ciri? Nie mówmy o tym teraz. Jedźmy. Jechali wprost w zachodzące słońce. Za nimi zostawała ciemniejąca dolina. Za nimi było jezioro. Jezioro zaczarowane. Jezioro niebieskie i gładkie jak oszlifowany szafir. Za nimi zostawały głazy na jeziornym brzegu, sosny na zboczach. To było za nimi, a przed nimi było wszystko. Koniec książki Andrzeja Sapkowskiego Pani Jeziora. Czytał Roch Siemianowski. Nagrano w Zakładzie Nagrań i Wydawnictw Związku Niewidomych w Warszawie. Realizacja akustyczna Tomasz Grubiński.